Witaj. W tym nagraniu poruszę temat, który myślę, że dotyka wiele kobiet. Usłyszałam od klientki zdanie: pieniądze mam. Nie brakuje mi ich, ale brakuje mi miłości, brakuje mi bliskości, brakuje mi uczucia, którego bardzo potrzebuję. Takimi myślami naszą uwagę kierujemy wyłącznie w stronę tego, czego nie ma w naszym życiu. W rzeczywistości już w tym zdaniu pojawia się odpowiedź, dlaczego tego uczucia moja klientka nie doświadcza. Bo całą energię kieruje na pustkę, zamiast na to, co chce przyciągnąć. Dziś przyjrzymy się razem temu, jak to naprawdę funkcjonuje w nas. Zrozumiesz, jak Twoje myślenie kształtuje to, czego doświadczasz i jak mały krok może zacząć zmieniać Twoją codzienność. Pokażę Ci, jak kierunek uwagi wpływa na to, co przyciągasz do swojego życia i jak możesz zacząć kierować ją świadomie. Gdy całą energię kierujesz na brak, on zaczyna dominować i naturalne jest to, że przysłania Ci wszystko inne. To po prostu pokazanie, co aktualnie jest w Tobie najmocniejsze. I warto się temu przyjrzeć. Każda z nas zna ten stan. Mamy w życiu obszary, które działają świetnie i takie, które bolą. I choć naturalne byłoby cieszyć się tym, co dobre, nasz umysł ma tendencję do przyklejenia się do tego, czego nam brakuje. Jakby niedosyt miał większą moc niż wdzięczność. Jakby to, czego nie mamy, było ważniejsze od tego, co już zbudowałyśmy. Ten mechanizm jest stary jak świat. Mózg po prostu chce nas chronić, więc skanuje rzeczywistość w poszukiwaniu potencjalnego zagrożenia, a jakikolwiek brak traktuje właśnie jak zagrożenie. I dlatego potrafi działać tak intensywnie. Kiedy skupiasz energię na braku, tworzysz go jeszcze więcej. To, na co patrzysz, zaczyna rosnąć. Wibracja braku odbija się w relacjach, w słowach, w sytuacjach, które przyciągasz. Wtedy czujesz się niespokojna, zagubiona i emocjonalnie spragniona. Będąc w takiej wibracji, trudno zaprosić coś, co jest czułe, otwarte i kochające. Miłość zacznie płynąć, gdy pozwolisz sobie poczuć, że już jesteś jej częścią. Kiedy koncentrujesz się na braku miłości lub jakimkolwiek innym braku, twój umysł zaczyna działać w trybie niedosytu. Zaczynasz analizować, sprawdzać, a twoja uwaga kieruje się w stronę tego, czego ci brakuje i widzisz to nawet w codziennych, wcześniej neutralnych sytuacjach. Wtedy pojawia się napięcie, niepokój i poczucie, że ciągle czegoś brakuje. Myśli zaczynają krążyć wokół jednego tematu, a ty coraz mocniej próbujesz znaleźć odpowiedź, rozwiązanie, cokolwiek, co wypełni tą pustkę.
Ale z takiego miejsca nie tworzy się lekkości ani bliskości. Kiedy jesteś w trybie szukania, kontrolowania i wypatrywania, twoja energia staje się ciężka i to czuć. Miłość nie ma jak naturalnie płynąć, bo wewnątrz ciebie brakuje przestrzeni na spokój, otwartość i zaufanie. Dopiero gdy przestajesz ścigać ten brak i zaczynasz wracać do siebie, do własnego poczucia wartości, do ugruntowania, coś zaczyna się zmieniać. Robi się jaśniej, oddycha się lżej i wtedy to, czego szukasz, zaczyna pojawiać się samo w swoim tempie. Dlatego pierwszym krokiem nie jest zdobycie miłości, ale zatrzymanie tego wewnętrznego pędu. Zauważenie, że jeśli skupiasz całą energię na braku, karmisz właśnie brak. A tam, gdzie płynie twoja uwaga, tam płynie twoja siła życiowa. To, co podlewasz, rośnie. Zadaj sobie pytanie, na czym dziś naprawdę jestem skupiona? Czy moje myśli, emocje i decyzje wynikają z lęku, że czegoś nie mam? Czy może z zaufania, że jestem w trakcie tworzenia tego, czego pragnę? Różnica jest subtelna, ale zmienia wszystko. Jak więc zmienić kierunek uwagi? Zacznij od powrotu do siebie. Zauważ, że twoja wartość nie zależy od tego, czego w tym momencie w twoim życiu brakuje. Nie definiuje cię brak pieniędzy, brak czasu, brak wsparcia czy brak relacji. To, czego szukasz na zewnątrz, bardzo często zaczyna się w tym, jak traktujesz siebie na co dzień. W twojej trosce, w twoim podejściu, w twojej wewnętrznej rozmowie. Największa zmiana przychodzi wtedy, gdy przestajesz wierzyć, że musisz najpierw coś naprawić, zasłużyć albo udowodnić, żeby poczuć się kompletna. Bo to poczucie pełni nie przychodzi z zewnątrz, ono wyrasta w tobie, w chwili, gdy pozwalasz sobie zauważyć, że już jesteś wystarczająca. Zadbaj też o energię, którą wysyłasz w świat. Jeśli twoje serce jest pełne napięcia, świat będzie odbijał ci to napięcie. Jeśli jest pełne otwartości, świat odpowie otwartością. Zamiast pytać, dlaczego tego nie mam, spróbuj zapytać, co mogę zrobić, aby otworzyć się na to, czego pragnę. Czasem wystarczy delikatna zmiana, odpuszczenie kontroli, zaufanie procesowi i danie sobie czasu. Zauważ to, co już masz. Wdzięczność jest jak mięsień. Im częściej jej używasz, tym silniej działa. Kiedy doceniasz to, co dobre, przestajesz wibrować z poziomu braku. Zaczynasz przyciągać rzeczy zgodne z twoją nową energią. Działaj z miłości, nie z lęku.
Rób rzeczy, które karmią Twoje poczucie pełni, dbaj o relacje, rozwijaj pasję, pielęgnuj ciało, twórz piękne momenty dla siebie. Miłość często przychodzi wtedy, gdy jesteśmy zajęte życiem, a nie poszukiwaniem. Pamiętaj, że brak nie definiuje ciebie. To tylko sygnał, informacja, że w twoim sercu jest przestrzeń, która chce być wypełniona. A skoro pragnienie się pojawiło, to oznacza, że istnieje coś, co może je spełnić. Twoim zadaniem nie jest szarpanie się z życiem, tylko otwartość na to, co może do ciebie naturalnie przyjść. Zmienisz rzeczywistość wtedy, gdy zmienisz miejsce, z którego ją tworzysz. Z poziomu pełni tworzysz życie, które jest pełne. Z poziomu braku życie, które wciąż goni za czymś, co zdaje się być daleko. Dlatego dziś spróbuj przesunąć uwagę od lęku do zaufania, od braku do obfitości, od oczekiwania na miłość do stawania się miłością, bo kiedy stajesz się tym, czego pragniesz, to, czego pragniesz, zaczyna iść w twoją stronę. Nie wymuszaj ani nie walcz, tylko pozwól, by energia, której potrzebujesz, mogła do ciebie przyjść. A teraz zastanów się nad tym, co by było, gdybyś spojrzała na swoje życie z perspektywy mam już wszystko, czego potrzebuję? Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, zostaw proszę komentarz i podziel się swoją refleksją. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych nagrań, które pomogą Ci poczuć więcej spokoju i harmonii w życiu.